Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. No, pogoda nas dzisiaj nie rozpieszcza, ale wróciliśmy nad Świder, ponieważ już niedługo te nasze piękne brzegi wypełnią się ludźmi, niestety także śmieciami, ale są pomysły na to, żeby sobie z tym radzić. Jeśli chcecie je poznać, zostańcie z nami. dwudziestego drugiego marca, czyli w najbliższą sobotę, obchodzony jest Światowy Dzień Wody. I z tej okazji Stowarzyszenie Chodź nad Świder zaprasza do inauguracji bardzo ciekawej akcji, która nazywa się Adoptujmy Rzekę. Akcję wymyślił i promuje Klub Gaja, bardzo znany ekologiczny Klub Gaja. E, dziewczyny ze stowarzyszenia postanowiły ten pomysł zaadaptować na nasz teren. E, na czym to polega? Chodzi o to, żeby właśnie zaadaptować rzekę, czyli otoczyć ją pewnego rodzaju opieką. Stowarzyszenie myśli, żeby była to ta część rzeki, która leży na terenie powiatu otwockiego, od Kołbieli do ujścia Świdra do Wisły. Chodzi o to, żeby dbać o jego czystość, monitorować tę czystość, żeby pilnować brzegów, żeby, yy, prowadzić różnego rodzaju działania edukacyjne, promocyjne, organizować, yy, ciekawe wydarzenia turystyczne. Yy, I właśnie od takiego turystycznego wydarzenia zaczniemy w sobotę. Będzie to długi wspólny spacer, około sześciokilometrowy z Mlądza tutaj do pobliskiej plaży miejskiej w Otwocku przy kolejce wąskotorowej, moście kolejki wąskotorowej. Start o godzinie piętnastej. Zachęcamy do podjechania do Mlądza autobusem linii Minibus, który odjeżdża o czternastej dwadzieścia trzy z Orlej. Dowiezie nas do Mlądza i stamtąd na wspólną wycieczkę wyruszymy. Podobno ma być cieplutko, więc myślę, że warto przybyć, zwłaszcza że na finał zaplanowane jest ognisko. Także bierzemy ze sobą kiełbaski. Do zobaczenia nad Świdrem. Koncert zespołu Czerwony Tulipan oraz podwójny wernisaż będą towarzyszyć otwarciu galerii C D N. Galeria nie jest nowa, ale pojawi się w nowym miejscu, w Radości przy ulicy Orłowskiego czterdzieści osiem. Każdy, kto zna Magdę Semilską i stworzone przez nią miejsce, wie, że nie brakuje energii i pomysłów. Tutaj zyskała nową przestrzeń, podobno będzie się dużo działo, spotkania z ciekawymi artystami. No i ta inauguracja to właśnie koncert, który rozpocznie się o dziewiętnastej, wstęp trzydzieści pięć złotych, ale wcześniej, bo już od siedemnastej zapraszamy na otwarcie dwóch wystaw. Będą to artyści krakowscy Megi Pił oraz Łukasz Kocjan. Bardzo ciekawi twórcy, zachęcamy do zapoznania się z ich sztuką. To wszystko w Radości już w najbliższy piątek, dwudziestego pierwszego marca. Idę szukać tulipana, butelek nie brakuje. Podwieczorek z książką na talerzu to propozycja piątkowa Klubu Kultury Aleksandrów. Zaprasza na spotkanie z pisarką książek dydaktycznych dla nauczycieli Iwoną Kiełpińską. Wspólnie z nią spróbujemy zastanowić się nad dzisiejszą rolą książek. Kto je czyta, dlaczego, co nam książki dają. To myślę ważne pytania, zawsze aktualne. Poszukamy na nie odpowiedzi w piątek w Aleksandrowie, godzina siedemnasta trzydzieści. Wstęp wolny. Na piątek mamy też dwie propozycje koncertowe. Miłośnicy rocka, glam rocka i pochodnych mogą wybrać się na koncert młodej grupy Hollywood Band. Tworzą ją gimnazjaliści z Józefowa.
Koncert odbędzie się w ramach cyklu Scena Młodych w Józefowskim Moku w piątek o godzinie osiemnastej. Godzinę później, bo o dziewiętnastej w Karczewie, więc teoretycznie jest to do pogodzenia. Można posłuchać będzie muzyki klasycznej, operetkowej. Wystąpi zespół Aquamarine Band. To będzie koncert w piwnicy pod Barankiem, czyli w podziemiach karczewskiego M G O K u. Godzina dziewiętnasta, jak już powiedziałem, wstęp wolny. Ja mówiłem, że znajdę tu jakieś tulipany. Widzicie, miłośnicy szklanych kwiatów są wszędzie obecni. E, ale kwiaty lubił też Stanisław Tym. Przynajmniej e, tak było w filmie Nie ma róży bez ognia, gdzie jego filmowa partnerka o tym śpiewała. Ciekawe, czy do tego nawiążę. Przekonamy się w sobotę w Józefowie, bo właśnie Stanisław Tym i Krystyna Sienkiewicz przyjęli zaproszenie na tegoroczne imieniny Józefowa. Inicjatywa jest popularna i znana, bardzo ciekawa. Usłyszymy sporo humoru. Myślę, że pani Krystyna pełna, pełna wariackich pomysłów, wdzięku i ten szelmowski nasz Stanisław Tym z pewnością rozbawią i zachwycą publiczność. My polecamy w ciemno. Godzina osiemnasta, Józefowski M O K. Wstęp wolny w sobotę. Niedziela upłynie nam pod znakiem teatru i sceny naprawdę ciekawej. Zaczynamy w Falenicy. Tam o godzinie szesnastej odbędzie się premiera spektaklu Ordonka w reżyserii Szczepana Szczykno. Jedna z najsłynniejszych gwiazd przedwojennej Warszawy. No to postać niewątpliwie inspirująca. Zobaczymy, jak wykorzystał to falenicki reżyser. Bilety siedem złotych, godzina szesnasta. Także premiera w Smoku w niedzielę o osiemnastej. Spektakl Napoleon był dziewczynką. Tę ciekawą farsę wybrał dla siebie na swój debiut w otwockiej scenie Tadeusz Hankiewicz, który zastąpił Edwarda Garwolińskiego. Spektakl opowiada o pewnym ciekawym czworokącie. Główną postacią jest tam e, dziewczyna o imieniu Lili, dość przewrotna, ponoć kłamczucha. E, co z tego wszystkiego wyniknie? No na pewno spora komedia pomyłek. Uwaga, spektakl jest na zaproszenia. Słyszałem, że wolnych miejsc już nie ma, ale myślę, że jak ktoś się uprze, może liczyć na jakieś wejściówki. No warto spróbować. Ostatnia propozycja teatralna to spektakl Stanisława Górki pod tytułem Gruziński toast, czyli szkielet od śledzia. Grany jest z powodzeniem w lokalnych ośrodkach kultury. To liryczno-nostalgiczna opowieść, która nas przenosi w czasy przedwojennej Polski, Rosji. Usłyszymy piosenki Wysockiego, Okudżawy, tekst Agnieszki Osieckiej. No myślę, że atmosfera będzie szczególna. Sporo subtelnego humoru. Godzina osiemnasta, Józefów, wstęp wolny. Ależ ta rzeka szumi. Chodźmy stąd. No, tu już trochę lepiej słychać. E, jeszcze jedna propozycja to akcja Wymień książki, płyty, filmy. O, dobrze zapamiętałem. Oczywiście w Smoku co dwa miesiące spotkanie kolekcjonerskie. Można odświeżyć sobie swoją biblioteczkę, zbiory muzyczne, filmowe. E, zapraszamy o godzinie piętnastej w niedzielę. Ach, nasz świderek. E, przechodzimy do zapowiedzi dla dzieci. W piątek o dziesiątej rano, także wcześnie, miłośnicy recytatorskich popisów mogą wybrać się do M D K u. Tam odbędą się powiatowe eliminacje trzydziestego siódmego konkursu Warszawska Syrenka. Najlepsi będą nas reprezentować już w finale wojewódzkim w Mazowieckim Centrum Kultury i Sztuki w Warszawie. To o godzinie dziesiątej w piątek.
Na zajęcia plastyczne zapraszają też kluby w Mlądzu i M G O w Karczewie. To propozycja dla dzieci, wiosenne, świąteczne plastykowania. My, można wspólnie coś twórczego zrobić. W Karczewie spotykamy się o godzinie szesnastej, wstęp jest tam wolny, natomiast w Mlądzu o godzinie osiemnastej i wstęp kosztuje dziesięć złotych. Również dziesięć złotych kosztuje wstęp na zajęcia, właściwie warsztaty Witaj Wiosno, na które zaprasza w sobotę Muzeum Ziemi Otwockiej. Będzie to okazja do poznania zwyczajów, tradycji świątecznych, ale z innych krajów, między innymi Bułgarii, Rusi, no oczywiście nie zabraknie także naszej polskiej Marzanny. Godzina jedenasta, Muzeum Ziemi Otwockiej w sobotę. No i na koniec pozycja oczywiście obowiązkowa dla wszystkich rodziców i dzieci, czyli przegląd teatrów bez sceny w Józefowie. Przed nami trzecie spotkanie, absolutnie wyjątkowe. Przyjeżdża Teatr Karagos, czyli Czarne Oko, to jest tradycyjny turecki teatr cieni, zupełnie wyjątkowa, wyjątkowe widowisko. Zobaczymy spektakl pod tytułem Łódź. Jego bohaterowi to właśnie Karagos i Hacivat, dwaj przyjaciele, zupełne przeciwieństwa. Jeden jest prosty, rubaszny, drugi wykształcony. Świetnie się uzupełniają. Tym razem postanawiają popracować jako przewoźnicy na rzece. Co z tego wyniknie, przekonamy się w sobotę. Bilety dziesięć złotych, godzina jedenasta. Uciekam, bo wieje! I propozycja na koniec to udział w bardzo ciekawej inicjatywie Fundacji Stacja Kultury, który realizuje oczywiście Stacja Kultury Falenica. Tytuł P K P Art, czyli Projekt Kultury Powszechnej. Ma nam uczyć tego, co sztuka współczesna ma wspólnego z naszym życiem. Ma te tematy sztuki współczesnej przybliżać i robić to w sposób bardzo niebanalny, e, związany też mocno z charakterystyką lokalną e, naszego miasta, naszej okolicy, linii otwockiej. E, myślę, że będzie to zrobione ciekawie, znając Ewę Jaskulską z, ze stacji Falenica. E, Projekt przeznaczony jest dla grup, dwóch grup, dzieciaków i młodzieży, a także dla seniorów. Wszystkich zainteresowanych odsyłam na stronę internetową, która jest gdzieś tutaj jak zawsze poniżej. Projekt jest współfinansowany przez Ministerstwo Kultury i Sztuki i Dziedzictwa Narodowego, a Linia Otwocka i LiniaTV mają nad tym wydarzeniem patronat. Zachęcamy do udziału, do zapisów, myślę, że warto. Słuchajcie, no nie wiem, czy pamiętacie, że pierwszy odcinek Skoku w Miasto, który nagrywaliśmy latem zeszłego roku, odbywał się właśnie tu na plaży miejskiej. E, tu się zaczynało i tu się kończy, ale kończy się tylko na dziś, bo oczywiście wracamy za tydzień. Pa, pa!